To są pieniądze z budżetu województwa i to jest troszkę taka transakcja wiązana, bo też zwrócił się do nas pan dyrektor Nazimek, abyśmy, abyśmy przekazali karetkę do, do szpitala na Wodociągowej, bo bardzo potrzebuje karetki, która służyłaby tylko wyłącznie transportowi z lądowiska helikoptera do szpitala. Więc wspólne spotkanie z panem dyrektorem Kostyłą i z panem Nazimkiem spowodowało to, że tutaj potrzeby zakupowe nowego sprzętu są zdecydowanie ważniejsze, no bo to jest jak gdyby Opolskie Centrum Ratownictwa Medycznego bardzo ważny nasz podmiot, żeby, żeby obsługiwał całe województwo, a z drugiej strony właśnie po zakupie tych dwóch karetek, jedna z karetek od pana dyrektora Kostyły zostanie przy, przy, przekazana do, do szpitala na, na Wodociągowej. Także ja też bardzo chcę, żebyśmy widzieli właśnie wzajemnie pomiędzy naszymi szpitalami, spółkami, podmiotami leczniczymi, żebyśmy widzieli takie wzajem, wzajemne relacje, bo to nam jak gdyby, no pewnie przykładem była pani, pani prezes Rumandzido i pan dyrektor Staszewski, kiedy zbudowali łącznik i połączyli pewne potencjały medyczne. Ja oczywiście to pokazuję właśnie na przykładzie teraz tych karetek. Kupujemy dwie nowe karetki dla O C R M u, po to też, żeby przekazać jedną karetkę właśnie do szpitala, do szpitala na Wodociągowej, aby służył tylko i wyłącznie transportowi z lądowiska do szpitala. No i oczywiście też każdy, każdy uwolniony sprzęt, który się pojawia, no to też albo wspieramy nasze szpitale powiatowe, bo też przekazaliśmy karetki do szpitali powiatowych, albo taka jak jest teraz potrzeba, po prostu na Ukrainę ze względu na sytuację wojenną. Więc też, tak jak pan dyrektor powiedział, jedna z karetek czeka na transport na Ukrainę, a wczoraj też jeszcze informacja ze strony rządowej, taka bardzo szybka, aby przygotować karetki też w takim dużym pakiecie do Kijowa. Więc zobaczymy, jak się ten temat rozwinie. Pan premier Morawiecki bardzo by chciał, żeby duży transport karetek jednorazowo poszedł do Kijowa. Jestem po rozmowie z panią dyrektor Departamentu w Ministerstwie Zdrowia wczoraj. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijała. No jest też obietnica, że jakbyśmy teraz przekazali karetkę, to gdzieś w przyszłości też otrzymalibyśmy z puli ministerstwa nową karetkę. Jest to taka sprawa, która wczoraj po południu się rozwinęła. Pan dyrektor dostał maila też, też rano, więc zobaczymy, w jakim to kierunku pójdzie.